Witam w kolejnym comiesięcznym komentarzu. W tym miesiącu opowiem o tym, co się dzieje na rynku lokat bankowych, jak wygląda sytuacja deflacji w naszym kraju. Będzie o unijnej dyrektywie BRRD, która może dotyczyć naszych oszczędności zgromadzonych w bankach. Kilka słów o planach rządu dotyczących OFE. Będzie również o emeryturach, o prywatnych ubezpieczeniach zdrowotnych, o tym, jak KNF chce wprowadzić regulację na rynku odszkodowań z tytułu OC samochodowego. Wspomnę o kredytach hipotecznych, a na sam koniec kilka slajdów o funduszach inwestycyjnych. Zapraszam do oglądania. Zaczynamy od lokat bankowych. Według rankingu przygotowanego przez portal bankier.pl w rankingu lokat te lokaty, które dają najlepiej zarabiać, to są lokaty dające 3-4% rocznie, ale trzeba się liczyć z tym, że w tych lokatach jest bardzo dużo dodatkowych warunków, bardzo dużo tak zwanych gwiazdek i tak naprawdę te 3-4% to na przykład jest przez jeden miesiąc, a później od następnego miesiąca mamy 0,5%, więc uśredniając te lokaty wcale nie są takie cudowne. Najniżej oprocentowaną lokatą w tym momencie jest lokata, która daje 0,5% w skali roku. Jest to lokata banku PKO. No cóż, ten bank od bardzo dawna doi swoich klientów i od bardzo dawna można się spotkać z tym, że w banku PKO lokaty są dużo poniżej średniej rynkowej. No i to co ważne, co czwarta lokata na naszym rynku daje oprocentowanie poniżej 1%, więc nie są to powalające procenty, patrząc na to, że kilka lat temu jeszcze można było mieć lokaty na 5%. Tylko teraz jeszcze musimy uwzględnić sobie realny zarobek, a co to jest ten realny zarobek, to do tego będziemy potrzebowali jeszcze pojęcia z następnego slajdu i o tym opowiem przy deflacji. Przy poprzednim slajdzie wspominałem o tym, że powiem, co to jest deflacja. To deflacja jest odwrotnością inflacji, czyli jeżeli inflacja pokazuje nam, ile nasze pieniądze w ujęciu rocznym tracą na wartości, to deflacja jest wtedy, kiedy nie ma inflacji, czyli kiedy z roku na rok wartość naszego pieniądza wzrasta. No i według danych GUS-u deflacja utrzymuje się już prawie 2 lata. Podany wynik deflacyjny to jest 1,2 punktu procentowego. Rada Polityki Pieniężnej jakoś niespecjalnie śpieszy się z kolejnymi obniżkami stóp procentowych, które mogłyby wpłynąć na to, żeby inflacja nam zaczęła rosnąć, ponieważ wbrew pozorom, wbrew temu, że inflacja to jest utrata pieniądza wartości w czasie, to tak naprawdę inflacja jest dobra dla rynku, tylko inflacja kontrolowana, inflacja na odpowiednim poziomie. Rada Polityki Pieniężnej ma cel inflacyjny w okolicach 2,5% i nic z tym nie robi, żeby zbić tą deflację, która jest i żeby zacząć zmierzać w kierunku celu inflacyjnego.
Ale dlaczego w ogóle o tym mówię? Otóż deflacja, jeżeli w ciągu roku nasze pieniądze zyskały na wartości 1,2 punkta procentowego, jeżeli dodamy do tego oprocentowanie lokaty na przykład na poziomie 1,5, to nasze pieniądze w ciągu roku zarobiły już 2,7%. Dużo mało, tak naprawdę jest to dużo więcej niż w sytuacji, gdy kiedyś mieliśmy oprocentowanie lokaty na poziomie 4%, a inflację na poziomie 3%, bo wtedy w realnej wartości pieniądza zarabialiśmy tylko procent. A teraz w realnej wartości pieniądza zarabiamy około ponad 2,5%, więc pomimo tego, że fizycznie w złotówkach, jeżeli sobie policzymy złotówka do złotówki, jest to mniej, ale po roku za te pieniądze możemy kupić więcej niż wtedy. Także deflacja w tą stronę działa korzystnie dla naszych oszczędności. Pytanie na początek. Czy ktoś z Was słyszał o unijnej dyrektywie BRRD? To jak, słyszeliście czy nie? Otóż jest to dyrektywa wprowadzona w Unii po ostatnim kryzysie finansowym, który był. Kolejne kraje Unii Europejskiej pracują nad wprowadzeniem tej dyrektywy. No i tutaj u nas w Polsce nasi politycy też nad tym pracują. Powstała ona po tym, kiedy rządy państw musiały pomagać bankom w sytuacji, gdy były one zagrożone bankructwem. I ta dyrektywa ma zapobiegać takim sytuacjom. Otóż polega ona w dużym uproszczeniu na tym, że jeżeli jakiś bank będzie zagrożony bankructwem, to zamiast pomocy rządowej będzie mógł, nazwijmy to, przywłaszczyć sobie część pieniędzy klientów swoich. Oczywiście jaka to będzie część pieniędzy? Podobna sytuacja była na Cyprze. Jeżeli chodzi o projekt, który jest u nas, to bank będzie mógł sobie przywłaszczyć tyle pieniędzy, ile jest powyżej limitu gwarantowanego przez Bankowy Fundusz Gwarancyjny, czyli na dzień dzisiejszy to jest około 100 tysięcy euro. Więc jeżeli macie oszczędności większe niż 100 tysięcy euro, trzymacie je w banku i wejdzie ta dyrektywa, a wasz bank będzie zagrożony bankructwem, to będzie mógł przejąć wasze oszczędności po to, żeby ratować się przed bankructwem. Podoba Wam się taka wizja? Ostatnio pojawiła się plotka o tym, że rząd zamierza przywłaszczyć sobie pozostałą część pieniędzy z OFE. Miałoby to wyglądać w taki sposób, że nastąpi repolonizacja spółek należących do OFE. Wszystkie OFE zostaną scalone w jeden podmiot i ten podmiot będzie zarządzany przez rząd. Byłoby to pokazanie zagranicznym inwestorom, jak głęboko w poważaniu rząd ma wszystkie reguły działające na rynkach finansowych. Wywołałoby to moim zdaniem mały kataklizm na naszej giełdzie. Na szczęście okazało się to plotką, ale w ramach takich rozważań, co by było gdyby, tutaj w tabeli widzicie największe spółki w portfelach OFE. W ilu portfelach, w ilu firmach OFE te spółki są. Jaki jest udział OFE w sumie w całości akcjonariatu. I tak mogłoby się okazać, że gdyby rząd zrobił taki numer, to spółka Agora OFE mają tam 52% portfela. Jeżeli podmiot, który zarządza tymi akcjami, byłby podmiotem kontrolowanym przez rząd, tak jak było to w tej plotce, no to znienawidzona, można powiedzieć, przez rząd spółka, która wydaje na przykład gazetę wyborczą, czyli można powiedzieć gazetę, która w ostatnim czasie dość mocno walczy z rządem, znalazłaby się w 52% we władaniu spółki zarządzanej i spółki, na której działanie wpływ ma rząd. Niezły paradoks, niezły pstryczek w nos. Na szczęście wszystko okazało się, przynajmniej jak na razie, plotką. Na szczęście tego typu głupie pomysły nie zostały pociągnięte dalej i mam nadzieję, że nigdy już więcej nie ujrzą światła dziennego. A skoro o emeryturach mowa i o OFE, no to w naszym kraju mamy rekordzistę, jeżeli chodzi o wysokość pobieranej emerytury. Otóż w naszym kraju osoba, z tego co pamiętam, z okolic Wałbrzycha pobiera, uwaga, 37 groszy emerytury miesięcznie. Szaleństwo, biedny pewnie nawet nie wie, na co ma je wydać. To, co jest najśmieszniejsze, państwo nie może, ZUS nie może tego skumulować i na przykład raz na rok przelać mu całość, tylko jakaś biedna pani księgowa raz w miesiącu musi siadać i zlecać taki przelew na 37 groszy dla tej osoby. Ale zapytacie, jak to jest możliwe? Przecież minimalna emerytura w naszym kraju to jest 882 zł, czyli ta osoba powinna dostać dużo, dużo więcej. Tylko nie każdy zdaje sobie sprawę, że żeby otrzymać tą minimalną emeryturę, w przypadku mężczyzn trzeba mieć 25 lat składkowych, a w przypadku kobiet, w zależności od ich wieku, od 20 do 25 również lat składkowych. Czyli jeżeli ktoś pracuje krócej niż te 25 lat, to nie zasługuje w cudzysłowie według ZUS-u, według nowego systemu emerytalnego na tą minimalną emeryturę i dostaje tylko tyle, ile sobie wypracował. Dlatego wszystkie osoby, które pracują na umowach cywilnoprawnych, wszystkie osoby, które pracują na czarno, wszystkie osoby, które pracują za granicą, kiedyś mogą mieć ten problem. Nieważne, na jakiej umowie pracujecie, w jaki sposób odprowadzacie składki, czy odprowadzacie składki. Moim zdaniem zawsze powinno się pamiętać o jednej podstawowej rzeczy. Umiesz liczyć, licz na siebie, sam odłóż sobie pieniądze na swoją emeryturę, a to, co dostaniesz z ZUS-u, traktuj jako dodatkowy bonus. Chociaż 37 groszy bonusu, nie wiem, czy można coś kupić za taką kwotę. Teraz kilka słów o tendencji, jaką zauważyłem wśród moich klientów. Otóż od jakiegoś czasu zastanawiałem się, że coraz więcej osób wykupuje sobie u mnie prywatne ubezpieczenie medyczne. Wiecie, można się wtedy leczyć w sieciach typu LuxMed, Medicover i tak dalej. To wcale nie są duże pieniądze, a mamy dostęp, szybki dostęp do dużej grupy lekarzy, w zależności od tego pakietu, który wybierzemy. A to, co mi przychodziło do głowy, że w naszym kraju coraz więcej osób jest tym zainteresowanych i że ta tendencja jest wzrostowa, potwierdziła Polska Izba Ubezpieczeń. Otóż wyliczyli oni, że w 2015 roku Polacy na prywatne ubezpieczenia medyczne przeznaczyli prawie 500 milionów złotych. To jest 21% więcej niż w 2014 roku. Liczba osób ubezpieczonych wzrosła do 1,4 miliona i to jest również około 20% więcej niż w 2014 roku, czyli widać, że ten przyrost jest bardzo dynamiczny. Ma to też małe minusy, ponieważ tak dynamiczny przyrost nie pokrywa się jeszcze w tych sieciach, w których można się leczyć. I tak jak kiedyś, mając prywatny abonament medyczny, można było praktycznie w ciągu godziny umówić sobie wizytę u specjalisty, tak teraz czasami trzeba zaczekać te 2-3 dni. Teraz tak, 2-3 dni, czy to jest dużo? Biorąc pod uwagę, że do niektórych specjalistów w Państwowej Służbie Zdrowia trzeba czekać 2-3 miesiące lub dłużej, to wcale nie jest długo. A ci sami specjaliści bardzo często, którzy przyjmują w Państwowej Służbie Zdrowia, dorabiają sobie również prywatnie i możemy się do nich dostać. Także moim zdaniem ja mam taki prywatny abonament i moim zdaniem jest to bardzo fajne rozwiązanie, które na pewno warto uwzględnić w swoim budżecie domowym. Komisja Nadzoru Finansowego wzięła się za szkody z tytułu OC, ponieważ wszyscy chcą płacić jak najniższe OC, więc firmy odszkodowawcze, firmy ubezpieczeniowe to robią wszystko, żeby to OC było jak najniższe. Niestety niektóre z ich działań są, no moim zdaniem, tak na marginesie moralności, ponieważ firmy bardzo często zaniżają wypłaty z tytułu odszkodowania. I komisja wzięła się za to w ten sposób, że wydała po pierwsze rekomendację dla towarzystw, która ma wprowadzić pewną jednolitość w sposobie likwidacji szkód, żeby nie było tak, że firma X likwiduje szkody w sposób A, a firma Y w sposób B, tylko żeby one i firma X, i firma Y likwidowały szkody w podobny sposób. Do tej pory tak nie ma, więc te kancelarie odszkodowawcze, które mnożą się na potęgę, bardzo często właśnie w imieniu klientów walczą o te zaniżane odszkodowania. Rozpoczęły się już prace nad wprowadzeniem przez Komisję Nadzoru Finansowego takiej tabeli. Na zasadzie, jeżeli na skutek wypadku komunikacyjnego ktoś doznał uszczerbku, powiedzmy w postaci 25%, to należy mu się tyle i tyle, żeby to były sztywne reguły określone w tabeli, żeby firmy ubezpieczeniowe nie miały pola do zaniżania. Dla osób poszkodowanych to dobrze, dla nas, którzy mieliśmy to szczęście i nie zostaliśmy poszkodowani w żadnym wypadku, to źle, ponieważ firmy ubezpieczeniowe nie będą miały wyjścia i będą musiały podnieść składki po raz kolejny za OC i może to być w niektórych przypadkach drastyczna podwyżka, więc Jeszcze kolejne, jakiś czas temu mówiłem, że firmy ubezpieczeniowe podnoszą OC, no i nie ma się co oszukiwać. Kolejne podwyżki OC przed nami. Lions Bank zajął się kredytami hipotecznymi i wyliczył, że w ciągu ostatniego roku statystyczna zdolność kredytowa rodziny statystycznych Kowalskich spadła o prawie 100 tysięcy złotych. O kredyt hipoteczny w tym momencie jest najtrudniej od 44 miesięcy. Ma na to wpływ na pewno podatek bankowy, który został wprowadzony i banki skróciły akcję kredytową. Zrobiły to w taki sposób, że zaczęły śrubować warunki kredytów, zaczęły utrudniać dostępność kredytów. No i zaczęły podnosić marże. Jeżeli banki podnoszą marże, to wiadomo, że spada zdolność kredytowa, bo taki kredyt staje się coraz droższy. No i taka statystyczna trzyosobowa rodzina Kowalskich, która dysponuje dochodem na poziomie 5000 zł w sumie, może w tym momencie pożyczyć średnio 350 tysięcy złotych na 30-letni kredyt hipoteczny. Jeszcze rok temu to było 460 tysięcy, więc jest znacząca różnica, ale moim zdaniem to dobrze, ponieważ jesteśmy, jeżeli jeszcze nie teraz, ale jak tylko zacznie nam szaleć inflacja, jak tylko stopy procentowe pójdą do góry, to pojawi się w naszej gospodarce, w naszym społeczeństwie problem moim zdaniem porównywalny do tego, który mamy przy kredytach frankowych albo większy. Bo w tym momencie niestety bardzo dużo osób, które nie powinny brać kredytu, bardzo dużo osób takich bierze kredyt, śrubując na maksa swoją zdolność kredytową. Banki mają w tym swoją winę, ponieważ pozwalają na to, a za jakiś czas, jak stopy procentowe pójdą do góry, a kredyty podrożeją, to te osoby mogą mieć problem ze spłatą. Ja o tym już mówiłem w kilku moich komentarzach, że to nie jest dobra droga dla brania kredytu hipotecznego, dlatego warto zawsze dobrze sobie przeliczyć i dobrze się zastanowić. No ale ten problem jest i moim zdaniem ten problem wybuchnie, tylko jest kwestia kiedy. Mamy tutaj zestawienie przygotowane przez Deutsche Bank odnośnie funduszy inwestycyjnych. Warto sobie w tym miejscu zrobić pauzę i samemu przeczytać każde z pól w tym slajdzie. Ja tylko zwrócę uwagę na te najważniejsze. 5 z 6 pierwszych powodów, dlaczego klienci nie będą inwestowali w fundusze inwestycyjne, moim zdaniem można uprościć do tego, że po prostu się boją. Boją się straty, boją się, w jaki sposób będzie to wyglądało, boją się warunków programu, w którym będą to robili, boją się tego, co się będzie działo na rynkach. I dlatego to, co tutaj widać w tym zestawieniu, aż 53% osób, jeżeli będzie inwestowało, to będzie inwestowało z doradcą. Tylko to, o czym zawsze powtarzam, jeżeli wybieracie swojego doradcę, to wybierzcie dobrze, mądrze, sprawdźcie go, zweryfikujcie, bo można się niestety bardzo często naciąć.
I z drugiej strony to, co większość osób wskazała, że zmotywowałoby ich do inwestycji, to jest chęć zysku. Bo tutaj nie zostało oszacowane, co to znaczy ten zysk, bo dla każdego zysk to jest co innego. Jeżeli ktoś trzyma pieniądze na lokacie w banku oprocentowanej na 1%, a mógłby je trzymać w instrumencie, który jest tak samo bezpieczny, a daje 3%, no to wydaje się 1,3, ale procentowo to jest ponad 200% więcej niż to, co do tej pory miał. Więc to również może być dla takiej osoby duży zysk. Przyjrzyjcie się dokładnie tej tabeli, zwróćcie uwagę, a ja tylko, można powiedzieć, sparafrazuję powiedzenie jednego z inwestorów, że warto kupować akcje i inwestować wtedy, kiedy jest właśnie dużo strachu, a uciekać z tych akcji i chować się w bezpieczne instrumenty finansowe wtedy, kiedy ten strach znika, a pojawia się chciwość. Więc zastanówcie się, czy w tym przypadku może nie jest tak, że to jest właśnie dobry moment na to, żeby rozpocząć swoje inwestycje. Ten slajd idealnie pokazuje, jak inwestować, to dlaczego z doradcą. Widać na nim, jak dynamicznie rozwija się rynek funduszy inwestycyjnych. W tym momencie w Polsce mamy już ponad 1300 różnych funduszy inwestycyjnych, dlatego ktoś, kto na co dzień pracuje w jakimś innym zawodzie, nie jest w stanie na bieżąco śledzić tego, co się dzieje, nie jest na bieżąco w stanie tego wybrać. Tym bardziej, że zwróćcie uwagę na tą górną część tego słupka, jak dynamicznie rozwija się ta część funduszy zamkniętych, ta część funduszy niedetalicznych, dostępnych nie dla wszystkich inwestorów. To wcale nie oznacza, że trzeba na te fundusze przeznaczać dużo większe kwoty, chociaż bardzo często tak bywa, ale są również fundusze zamknięte, które są dostępne przy mniejszych kwotach. Ale żeby wiedzieć, w jaki sposób w te fundusze zainwestować, żeby wybrać dobry fundusz, trzeba mieć wiedzę. A jeżeli ktoś nie ma tej wiedzy, to trzeba mieć zaufanego doradcę. Na koniec kilka ciekawostek ze sprawozdań funduszy inwestycyjnych, które wyciągnął portal Analizy Online. To jest portal, który ja zawsze z czystym sumieniem polecam, obiektywna firma zajmująca się rynkiem funduszy inwestycyjnych. Jeżeli ktoś chce poświęcać swój czas i śledzić rynek funduszy inwestycyjnych, to na pewno jest to bardzo ważne i bardzo dobre źródło wiedzy. Otóż, co było w tych portfelach funduszy inwestycyjnych? W portfelach tych funduszy inwestycyjnych było 413 spółek notowanych u nas w Polsce, 60 z rynku New Connect. Średnio w takim portfelu funduszu znajdowało się około 61 różnych podmiotów, czyli dlaczego fundusz może być lepszy od samodzielnego inwestowania? Jeżeli chcemy samodzielnie zainwestować, to żebyśmy mogli rozsądnie zainwestować w 60 różnych spółek, to potrzebowalibyśmy bardzo dużo kapitału i bardzo dużo czasu. A tak poprzez fundusz zarządzający robi to za nas.
Rekordzistą był fundusz, który w swoim portfelu miał 170 różnych spółek. Moim zdaniem to już jest stanowczo za dużo, co zresztą pokazują wyniki tego funduszu. Najczęściej występującą spółką w portfelach tych funduszy była spółka PZU. Rok wcześniej było to PKO, teraz PZU zdetronizowało poprzedniego lidera. Najczęściej występującą spółką zagraniczną był sklep wysyłkowy Zalando. Myślę, że kobiety tutaj, jeżeli to oglądają, będą wiedziały. Niemiecki sklep wysyłkowy z ubraniami, z różnymi akcesoriami. Spółką, która nie jest notowana w naszym głównym indeksie, ale spółką bardzo popularną i tu z kolei faceci będą dużo częściej wiedzieli, o co chodzi, jest spółka CD Projekt, czyli producent Wiedźmina, spółka bardzo dobrze działająca na rynku gier komputerowych i świetnie się rozwijająca. Wśród 20 najczęściej występujących w tych portfelach spółek zagranicznych, prawie połowa tych spółek to były fundusze, były spółki z rynku tureckiego. No i teraz tak, bardzo często jesteśmy tego nieświadomi, jeżeli się tym nie zajmujemy, że kupując fundusz akcji, na przykład, strzelę teraz nazwą, ale Arka, ten fundusz 100% środków nie ma ulokowanych w polską giełdę. Ten fundusz ma w swoim statucie dopuszczalne, że będzie inwestował również część pieniędzy za granicą. No i najczęstszym kierunkiem inwestycji dla zarządzających funduszami, jeżeli chodzi o tą część akcyjną, to była Turcja. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, subskrybujcie, piszcie swoje komentarze. Jeżeli chcielibyście, żebym poruszył jakiś temat z rynku finansowego, również śmiało piszcie do mnie. Mogę odpowiedzieć tutaj publicznie w ramach tych comiesięcznych komentarzy. Możemy się również spotkać, możemy porozmawiać telefonicznie, indywidualnie. Jeżeli chcielibyście coś mi przekazać, to śmiało zapraszam do kontaktu. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w przyszłym miesiącu.